Dobra, idziemy. Dobra. Czekaj. Co to za miejsce? Właśnie nie wiem. E, dobra, a co, co to za wieża? Mówię, że nie wiem, ale może to jest jakieś, nie wiem, coś strażnica. E, e, jakaś strażnica wieża, ale nie wiem. Dobra, chodź ci założę ten e, plecak, bo zapomniałaś. No dobra. Proszę, założyłem. Dzięki. O, wow. Nic nie jest? Chyba nie. Aha, to idziemy. Dobra, będę ostrożniej szedł. Ugh. Dobra, czekam na ciebie tam. Albo tu na ciebie poczekam. Dobra. Dobra, idziemy. O, o, dobra, idziemy tam prosto, może spotkamy kogoś z naszego dowódcy lub kogoś tam. Nie wiem, nie obchodzi mnie, to jest rok tysiąc dziewięćset trzydziesty. Zaraz czterdziesty. O, haj, o, Szwedę! Zamknij Szwedę, mordę. Kurde, jakiś Szwedę będzie mówił. No, ale mówię, że spotkamy kogoś, spotkaliśmy jakiegoś Szweda. To był chyba Niemiec. Dos- Ej, a to co to jest? Y, To są chyba jakieś pozostałości po bunkrze. Co to za gromada? Ej, szybko udawaj martwego. Już wątpię. Już wątpię. Ciąg dalszy nastąpi.